Cześć wszystkim! Czy pamiętacie nasze oferty Kup teraz, zapłać później? To właśnie ten sam deweloper buduje nowy projekt czterysta metrów od tego przepięknego miejsca. Jest to Beach Club Lazy Coconut na plaży Bangtao, czyli jest to jedna z najbardziej popularnych, pożądanych miejscowości tutaj na wyspie Phuket i najdroższa. Chodźcie, opowiem Wam troszeczkę więcej o projekcie, pokażę Wam, jak wyglądają mieszkania pokazowe i więcej szczegółów. No i oczywiście najważniejsze, jakie będą ceny. I tutaj teraz pokażę Wam mieszkanie czterdziestometrowe, czterdzieści metrów kwadratowych. E, osobny salon, osobna sypialnia. Mieszkanie tutaj w tym projekcie będzie, e, wyposażone pod klucz. E, czyli będziemy mieć i sprzęty, i, i A G D, R T V, meble, wszystko tak jak tutaj widać, oczy-, oczywiście bez tych małych dekoracji. E, I prawdopodobnie ściany będą gładkie, a tak to będziemy mieć wszystko tak jak tutaj. Bardzo ładne kolory, kolory ziemi, jest tak przytulne to mieszkanie. Tutaj mamy część wypoczynkową, część jadalnianą. Tutaj mamy, y, sypialnię. Fajny, duży taras. Proszę też oczywiście nie sugerować się widokiem, jak to na wszystkich naszych mieszkaniach pokazowych, bo jest to, tak jak powiedziałam, mieszkanie pokazowe. Yy, I pokażę Wam teraz łazienkę. Bardzo rzadkością jest, że są wanny, a tutaj mamy, słuchajcie, wannę. I oczywiście prysznic też. Także dla każdego, kto co lubi. I tutaj mamy szafę jeszcze zabudowaną na wymiar. No, przykład, że walizeczka się mała zmieści. Mhm. I tak wygląda jednostka czterdzieści metrów kwadratowych. A teraz chodźcie, pokażę Wam jeszcze większą. A też jeszcze jakby ktoś chciał, to tutaj zawsze możemy zamontować roletę bądź zasłonę, żeby była prywatność po prostu. I te drzwi są przesuwne. Tutaj mamy plażę Bangtao Beach. Tutaj mamy Catch Beach Club. I dosłownie tutaj będzie ten projekt. Tutaj będzie ten projekt. Także wszystkie mieszkania skierowane w tamtą stronę na pierwszych piętrach będą miały widoki na morze. E, ten budynek jest w planach, także to jest przyszłościowe, em, przyszłościowy projekt. I tutaj jest też projekt tego samego dewelopera, który właśnie już powstaje i będzie za niedługo ukończony. A tutaj są również wille tego samego dewelopera. Także taka mała wioska zrobiona i zobaczcie sobie, jaka to jest odległość od plaży, dosłownie kilkaset metrów.
Drugą makietę już typowo e, przedstawiająca dokładnie ten projekt. Tutaj mamy wjazd, recepcję i budynki. Z tej strony, żebyście mieli wyobrażenie, z tej strony będzie morze, czyli tutaj będziemy szli w stronę morza. Tutaj mamy budynek główny, w którym mamy basen i bar. Basen z widokiem na morze, bar, restaurację. Także to jest budynek główny. I tutaj jeszcze jeden basen ogólnodostępny i z tyłu basen dla dzieci. A teraz pokażę Wam apartament, który ma osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych i dwie sypialnie. Zobaczcie tylko na tą przestrzeń i, i na te wnętrza. Jak to pięknie wygląda. To już jest naprawdę bardzo luksusowy apartament. Tutaj mamy kuchnię z wyspą, część jadalnianą i wypoczynkową. Może przejdziemy teraz do tarasu. Na tarasie mamy wannę, słuchajcie. Tutaj jest wanna. I może przejdziemy sobie teraz do głównej sypialni. Tak wygląda główna sypialnia. Piękne kolory, bardzo fajnego, bardzo dobrego mają architekta, który wykańcza im te wnętrza, bo wszystko jest takie przytulne i naprawdę no ja nie mam do czego się doczepić. Duża szafa budowana. Zobaczcie. I łazienka, druga wanna, już bardziej dyskretne. I tutaj mamy też prysznic. Zapraszam Was jeszcze do mniejszej sypialni. Tutaj jest łazienka z prysznicem i druga mniejsza sypialnia, również z szafą. Tutaj z tej sypialni nie mamy już wyjścia na taras. Na wyjście na taras mamy tylko um, z salonu. W poprzednich projektach tego dewelopera, na przykład e, Katu Patong czy e, projekcie Nakata, sprzedaliśmy dziesiątki mieszkań i ci, co kupili, to pamiętają, jaki tam był payment plan. Tam było dwadzieścia pięć procent lub trzydzieści procent przy podpisaniu kontraktu, a resztę wpłacamy dopiero, jak mieszkanie będzie gotowe. Tutaj ten payment plan jest troszeczkę inny, ale też podobny. Tutaj wpłacamy trzydzieści procent przy podpisaniu kontraktu, W połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego wpłacamy dwadzieścia procent, czyli to będzie łącznie pięćdziesiąt procent i drugą połowę wpłacamy, jak mieszkanie będzie gotowe. Mieszkanie będzie gotowe trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Jeśli chodzi o ceny, ceny rozpoczynają się tutaj od około, około pięciu milionów batów za takie mieszkanie czterdzieści metrów kwadratowych. Wychodzi nam to o około stu dwudziestu tysięcy batów za metr kwadratowy za mieszkanie pod klucz. czterysta metrów od plaży, od plaży Bangtao, która jest moim zdaniem najbardziej popularną i najbardziej rozchwytywaną dzielnicą i najdroższą, jaka jest na Phuket. Pamiętajcie, że są to ceny przedsprzedażowe, na pewno za niedługo pójdą do góry, a wartość takiego mieszkania od momentu zakupu teraz do momentu oddania wzrośnie na minimum trzydzieści procent. A teraz pokażę Wam najbliższą plażę, jaka jest, czyli plażę Bangtao i może takie dwa najlepsze beach cluby, które tutaj mamy. Jesteśmy pod najbardziej popularną szkołą, e, sztuk walki w całej Azji. Jest to Bangtao Muay Thai M M A. Przyjeżdżają tutaj światowej klasy zawodnicy z U F C, z K S W. Naprawdę można spotkać, e, bardzo wiele gwiazd, jak i również my tutaj organizujemy swoje obozy sportowe. E, ta salka znajduje się do około pięciuset metrów od tego właśnie projektu, który powstanie. Także uważam, że to jest też świetne. No i dobra. Słuchajcie, tutaj za tymi sklepami dosłownie będzie powstawał projekt. Wystarczy, że przejdziemy przez ulicę i przejdziemy tędy i mamy plażę. O. Słuchajcie, ja nawet nie wiem, czy to jest czterysta metrów. To jest dosłownie pięć minut pieszo. Tutaj przed nami już ukazuje się nam Catch Beach Club i Lazy Coconut. Tam, gdzie dla Was rozpoczynałam film. I tutaj jest plaża. Tam jest dosłownie plaża. Nie, o, może tak zawrócimy. I tutaj jest plaża, słuchajcie. Także już tak podsumowując, e, w takiej kwocie, za takie pieniądze na Bangtao, tak blisko plaży, jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko coś dostać. E, jest to przedsprzedaż, tak jak wiecie, więc, e, ceny za chwilkę pójdą do góry. No i przede wszystkim ten payment plan, czyli ten plan płatności tutaj jest bardzo elastyczny. Tak naprawdę w ciągu siedmiu ośmiu miesięcy wpłacamy pięćdziesiąt procent, a resztę przy oddaniu, jak mieszkanie będzie gotowe. Chętnych zapraszam na nasz Instagram Twins Real Estate, e, bądź na WhatsApp, e, na numer podany poniżej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.